Siema, siemanko, tu Rolnik Nieprofesjonalny i po raz drugi Krzysiek Ławrenowicz.
Siemano.
Ogólnie z Krzysiem poznaliśmy się jakiś czas temu podczas powstawania e, platformy Agronomist i też warto wspomnieć, że Krzysiek jest tam jednym z ekspertów, do którego możecie wysyłać swoje zapytania.
Dokładnie. Pisać na platformie dokładnie, także zapraszam e, gorąco do zadawania pytań. Czekam, czekam, czekam na merytoryczne pytania. Mam nadzieję, że odpowiedzi również będą merytoryczne.
I tutaj jesteś, że tak powiem, ekspertem w dziedzinie nasiennictwa.
W dziedzinie nasiennictwa, z uwagi na to, że produkuję materiał siewny, więc chętnie odpowiem coś na temat odmian, doboru odmian, ewentualnych opcji zaprawienia, wpływu zapraw na, na określone warunki polowe.
Mhm. I dzisiaj właśnie też w tym filmie chcielibyśmy tutaj troszeczkę opowiedzieć o tym, jak materiał siewny powstaje, czyli co się dzieje na polu oraz co się dzieje w magazynie. Jesteśmy już na plantacji nasiennej pszenżyta ozimego odmiany Probus. Jest to jedna, jest to odmiana pszenżyta, którą też znajdziecie w tym roku u mnie. Ale tutaj dokładnie Krzysztof nam opowie o tym, jak produkuje się materiał siewny od pola aż do zapakowanego worka.
Tak jest, bardzo mi miło. Produkujemy materiał siewny. A wszystkie rozmnożenia nasienne prowadzimy na własnych jednostkach polowych. A wszystkim zajmujemy się, że tak powiem, osobiście. Cóż, kupujemy materiał siewny bazowy z hodowli roślin. Akurat pszenżyto Probus dostarczyła nam hodowla roślin strze- Strzelce. I tak, no, produkcja materiału siewnego bardzo ciekawa produkcja. Można powiedzieć, że wysoko nakładowa, ale też trzeba przypilnować różnych czynników, które ewentualnie mogą tą produkcję popsuć. Przede wszystkim bardzo intensywna kontrola z, z tej ze strony Piorinu. Często inspektorzy przyjeżdżają na pola, analizują, jak wygląda plantacja, czy nie ma zamieszań obcogatunkowych, czy innych odmian nie ma, nie ma na polu, jak wygląda też poziom zachwaszczenia, jak jest plantacja prowadzona. Później kolejne oceny to już oceny laboratoryjne, ocena pobrania materiału siewnego, ocena później siły kiełkowania, określenie masy tysiąca ziaren. Wszystkie, wszystkie te poszczególne etapy kontroli prowadzone są przez certyfikowanych urzędników państwowych. Nie posiadamy, znaczy nie mamy własnych kwalifikatorów polowych z uwagi na to, że uważamy, że bardziej obiektywne może jest
I przyjrzyjcie troszeczkę, nie? Zawsze jednak to.
dokładnie, kiedy, kiedy, kiedy przyjedzie urzędnik państwowy i, i to wszystko sprawdzi i będzie to oceniał z własnego punktu widzenia.
Czyli tutaj jeśli chodzi o e, materiał siewny, też tutaj trzeba duży nacisk kłaść na całą agrotechnikę, tak?
Oczywiście agrotechnika, przede wszystkim odpowiednie poprowadzenie łanu w taki sposób, aby wyeliminować wszelką piętrowość tego łanu, żeby kalibracja materiału siewnego odbyła się już na samym polu, prawda? Żeby cały łan był wyrównany, żebyśmy mieli do czynienia z lepszymi, bardziej równymi partiami, które później dostarczymy, dostarczymy odbiorcom. No i przede wszystkim też intensywna ochrona fungicydowa. No nie możemy sobie pozwolić na żadne choroby, które będą występowały już na kłosie, także czy, czy, czy to zabieg T jeden, czy T dwa, czy trzy, nic nie można opuścić bez względu na, na warunki pogodowe.
Mhm.
No tak jak widać tutaj, łan jest piękny, zdrowy, Gęsty, o, o odpowiednim wyrównaniu, bez piętrowości. Pszenżyto Probus bardzo, bardzo fajna odmiana, e, charakteryzująca się bardzo dużym kłosem. E, co zresztą widać, ale też od...
Co zresztą widać. Tylko nie wiem, miałeś też problem z mączniakiem na początku?
To jest cecha charakterystyczna właśnie, że ten, ta odporność na mączniaka nie jest na, na wysokim poziomie. E, Ale jeżeli o nią zadbamy już nawet od jesieni, to pszenżyto naprawdę potrafi oddać, oddać piękny plon a, i jesteśmy z niego naprawdę zadowoleni.
Mhm.
Także tutaj um, trzeba dostosować odmianę do swoich warunków polowych, aczkolwiek warto pomyśleć nad zabiegiem T zero w Probusie już jesienią, żeby ewentualnie e, zabezpieczyć przede wszystkim przed mączniakiem, który nawet mimo, że nie ma wody, to on jest, czeka, prawda?
Na jesieni. Mhm. Może się rozwijać, nie?
A jak tylko dostanie odpowiednich, odpowiednich warunków, to rozwija się intensywnie, prawda? Także e, no, posiadam jeszcze inne, inne odmiany w ofercie, o których też, też, też wspomnę. E, produkcja materiału siewnego, można powiedzieć, ciężka sprawa, ale bardzo ciesząca i, i, i opłacalna.
I opłacalna.
Jeżeli, jeżeli się to robi wszystko z sercem i odpowiednio, to, to może być opłacalne.
I resztę
Uciekamy, bo pada, pada, pada.
tematu płyniemy dalej. Polecimy jeszcze na groch, polecimy na może jęczmień jak zdążymy, ale jak widzicie nadchodzi burza, więc z tego pola się powoli zbieramy i zobaczymy się za chwilę.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode.
A tutaj no, korzystając z okazji, że jest nas dwóch ambasadorów Agronomista, chcielibyśmy też powiedzieć o takich kolejnych możliwościach korzystania z tej platformy. Ja już Wam opowiadałem o Rolnikonie, a tutaj no, Krzysztof jest użytkownikiem, że tak powiem, codziennym SatAgro, czyli
Dokładnie. Satelitarny, satelitarny monitoring pól, bardzo ciekawe narzędzie do analizy, obserwacji tego, jak wygląda pole w określonych e, okresach, e, jak wyglądają poszczególne elementy struktury plonu. E, dzięki, dzięki SatAgro możemy analizować to, co się dzieje na polu e, i w jaki sposób wyglądają rośliny i w jaki sposób niedobory czy nadmiar wody wpływa na te rośliny i e, dokładnie o to chodzi.
No i w ten sposób możemy też układać dawki nawożenia tak naprawdę. Nie?
Jeżeli wiemy, co się dzieje na polu, e, implikujemy tą wiedzę w rzeczywiste zastosowanie, a, no i zgrywamy mapy i ewentualnie możemy programować nawet rozsiewacze, e, stosując zmienne, zmienne dawkowanie azotu, czy też innych składników pokarmowych. Myślę,
No i dzięki temu tak naprawdę no jest to jakiś już im plus dla plantacji nasiennych, bo po raz kolejny, że tak powiem, możemy ten, jakość tego materiału siewnego poprawiać.
to jest dokładnie, oczywiście. No staramy się nie zakładać plantacji nasiennych na, na areałach, gdzie jest kompletny piach i, i wiemy, że, że ten materiał siewny będzie niskiej jakości, ale jeżeli są takie jednostki polowe, no to korzystając z SatAgro e, możemy wyłączyć na przykład jakiś obszar e, w ogóle z nawożenia, bo wiemy, że to nie będzie sypać i po prostu nie ma sensu inwestować w to pieniędzy. E, I myślę, że też warto o tym mówić, że po prostu jeżeli mamy piachy, jeżeli wiemy, że e, tutaj czy pszenżyto, czy w ogóle pszenica, już nie mam o czym mówić, ale no nie poradzi sobie, to albo nie siejemy, albo wyłączamy te, te areały z produkcji i po prostu nie ładujemy tam pieniędzy, nie ładujemy tam azotu, bo to nie przełoży się na faktyczną ekonomię.
No ale i tak nawet jeżeli mamy pole trzeciej, czwartej klasy, to i tak ta zmienność jest. A tutaj no dzięki, te, dzięki mapom, dzięki SatAgro możemy troszeczkę albo zaoszczędzić, albo...
Zmienność jest, nie, oczywiście, oczywiście, jasne. Przede wszystkim zaoszczędzić i zweryfikować, jak ta, jak ta struktura pola wygląda, prawda? Oczywiście są różnego rodzaju mozaiki, ale dzięki temu mamy zdjęcia z góry, widzimy, e, co się dzieje, jak się dzieje, ale nie tylko nawet nawożenie, ale czy zachwaszczenie, czy poziom zachwaszczenia, e, jak wygląda, e, jak wygląda gdzieś tam współczynnik fotosyntezy, czy, czy cokolwiek innego, kto, co, co, na co możemy zwrócić uwagę. Myślę, że bardzo fajne narzędzie, ale mm, opowiadanie o tym to opowiadanie. Jeżeli nie spróbujecie, e, nie, nie wykorzystacie tego narzędzia w rzeczywistości, no to nie będziecie znali wartości. Także, także myślę, że zapraszam, zapraszam, tak, jeżeli...
Dokładnie, więc jeżeli macie, macie możliwość, to wbijajcie na Agronomista.
Dokładnie, dokładnie.
Dla klientów banku tutaj większość narzędzi jest dostępna, ale też dla każdego z Was, czy pogoda, czy analizy są dostępne za darmo, więc trzeba korzystać, jeżeli jest taka możliwość.
Ja myślę, nawet jeżeli nie będziecie intensywnie używać, to warto sprawdzić, e, czy Wam się to przyda, czy się nie przyda. Ja myślę, że po dłuższej analizie i po, po próbach użytkowania dojdziecie do wniosku, że o super, warto. Możemy sobie jakieś dane e, ściągnąć, które są e, z jakiegoś dłuższego okresu czasu, czy z lat, z lat ubiegłych, e, i sprawdzać, jak to nasze pole się zachowywało w tamtym czasie, nie? Także to jest taka wiedza, która rzeczywiście pomaga w planowaniu, w ograniczaniu, ograniczaniu kosztów, ale też to, nie wiem, chcecie...
No a każdy rok ostatnio jest inny.
Dokładnie tak.
Jesteśmy teraz na plantacji grochu nasiennego odmiany Mecenas. Jedna z najbardziej stabilnych odmian grochu, są mi co wiadomo.
Dokładnie, jedna z najbardziej stabilnych. Są też jeszcze inne ciekawe odmiany, takie jak na przykład Salamanka hodowli Zat Union, aczkolwiek Mecenas fajnie dostosowany do naszych warunków klimatycznych i przede wszystkim sprawdzony. Sprawdzony w taki sposób, że średni plon na przestrzeni pięciu lat to około cztery, cztery przecinek trzy tony, a rekordowo udało się zebrać nawet pięć i pół. Ale co najważniejsze w grochu, wysoko osadzone strączyny, strąki i przede wszystkim stoi do końca. Twardy jest fest, także to najważniejsze. Przede wszystkim odporny na, na jakieś różne warunki klimatyczne, bardzo stabilny na przestrze-, na przestrzeni kilku lat.
I jako materiał siewny masz mecenasa? Jeszcze jakie odmiany?
Tak, w produkcji w tym roku mam Mecenasa i mam Astronaut też z Zatunion. Mecenas to jest hodowla roślin Smolice.
Skosiliśmy zboże, przywieźliśmy je na magazyn i teraz znajdujemy się w pomieszczeniu, gdzie tak naprawdę nasiono nabiera.
Dostaję, dostaję już tego najważniejszego elementu, czyli zaprawy. Po całym okresie produkcji, czyli produkcji polowej, później już transportu do, do magazynu. Jak wygląda proces produkcji? Już o polu rozmawialiśmy, więc staram się, żeby to było jak najlepiej poprowadzone i, i, i tak jest. I mamy to odbicie, że tak powiem, w, w opiniach klientów. Ale później po, po zbiorze materiał siewny transportowany na magazyn, później z magazynu na kosz przyjęciowy, następnie czyszczalnia wstępna, żeby oczyścić te, te największe, że tak powiem, brudy. Trier, ale jest, ale jest strach, strach włączać światło.
Chcieli, chcieliśmy wam to pokazać, ale, ale niestety leje, jest burza straszna.
A, ale co dalej? Później po czyszczalni wstępnej, jeżeli jest taka potrzeba, trier pierwszy. Następnie po trierze, trier to jest taka maszyna, gdzie przede wszystkim niewymiarowe części nasion, czy też połówki odbieramy. Później czyszczalnia dokładna już, Kimbria, a już robi naprawdę materiał siewny petarda. Później kolejny trier, który możemy wykorzystać, ale nie musimy, ale na koniec okresu całego, całego procesu produkcji najważniejszy etap, stół grawitacyjny. Robimy ziarko w ziarko. No już jest naprawdę bardzo dobrze skalibrowany materiał siewny. No już gotowy do tego, do procesu, do procesu zaprawiania. Następnie linią na taśmociągach materiał siewny podawany do zaprawiarki, zaprawiarka porcjowa, ustawia się odpowiednią kalibrację ilości, ilości zaprawy. Też sztuką jest wykorzystanie, wykorzystanie odpowiedniej ilości tej zaprawy. To, że dajemy załóżmy dwa litry na, na tonę nasion, tak jak to zaleca producent, to jest jedno, ale przede wszystkim ważnym aspektem jest odpowiednie pokrycie nasion.
No tak, no bo tutaj tak naprawdę to jest klucz do sukcesu, bo sami wiemy przecież, że nieraz kupując nasiona mamy pokrycie połowę.
Dokładnie. Jest jasne, że tak. Znaczy różnie, różnie to bywa, nie, nie, mi, nie mi oceniać jest też jak inni to, to robią, zaprawiają.
Połowy.
No, my z uwagi na doświadczenie i na technologów Staramy się to robić jak najlepiej i rzeczywiście tak jest. Nawet porównując materiał siewny nasz, czy, czy, czy jakiś inny, to ten stopień pokrycia jest na bardzo fajnym poziomie. No i oczywiście zaprawiamy czym klienci sobie życzą, prawda? Jeżeli chcą podstawowe zaprawy, nie ma problemu. Jeżeli dochodzimy dalej, stosujemy załóżmy S D K I albo Sedaxan, żeby ograniczyć pałecznicę w jęczmieniu, też, też to robimy, zaprawiamy Libransem, a również Systiva wchodzi w grę.
Czyli jeśli, no właśnie chciałem się spytać, jak będę chciał Systivą, to nie ma problemu.
Jeżeli jest, nie ma problemu. Systiva mamy na magazynie, mamy na magazynie praktycznie wszystkie zaprawy dostępne na rynku, także jeżeli jest jakaś potrzeba klienta, życzy sobie takiej zaprawy, nie ma najmniejszego problemu.
I to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiamy ambasadorzy Agronomista.
Pozdrawiamy. Mocni.
Bardzo.
<laughs> Siemano.
Krzysiek Łabrenowicz, rolnik nieprofesjonalny, siemka.
Siema.